Prosto z samolotu, w drodze na wycieczkę. Jedziemy na ultra zasłużone wakacje.
Mamo, nie widzę, nie widzisz mnie?
Widzę ciebie, perełeczko, zawsze cię widzę.
Cześć.
<laughs> W drodze na rodzinne, w pełni zasłużone wakacje, więc cieszymy się bardzo, chociaż pogoda zapowiada się nie najlepsza. Ale cieszymy się, że jesteśmy komplecie, jak za starych, dobrych czasów. Oczywiście, że będziemy głosować, bo od takie pytania padły. My odpowiednio wcześniej przygotowaliśmy się i zmieniliśmy miejsce do głosowania. Była taka możliwość, żeby to zrobić internetowo. Bardzo sprawnie to poszło. Nasze trzy głosy nie zostaną stracone.
Walczymy o naszą i waszą wolność. Trzy, trzy głosy.
Trzy.
Przekazujemy.
A ta kampania pokazuje i zwroty jej akcji pokazują, że każdy głos ma znaczenie, więc zachęcamy Was do pójścia na wybory. Jeżeli chyba dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy możecie zmienić jeszcze miejsce do głosowania i naprawdę warto iść. To jest święto demokracji i fajnie, że możemy razem w tym wszystkim być. Zaczęliśmy, słuchajcie, wakacje życia realnie.
Jest pięknie.
Jest pięknie. Jest niesamowite to miejsce. Więcej Wam o tym miejscu poopowiadam, bo poważnie mówiąc, jestem zachwycona. Jest bardzo, bardzo, bardzo komfortowo i jak szukacie takich miejsc jak my, żeby się odciąć, zresetować, ale przy okazji mieć pyszne jedzenie i naprawdę serwis na super poziomie, to, to to jest coś rewelacyjnego. Właśnie skończyłam masaż, więc jestem taka zrelaksowana. Świetna tajka. No po prostu jest tu pięknie. Chłopcy się bawią, grają w bilard. Ja mam zamiar chodzić przez cały tydzień O, ktoś do nas przyszedł. Pysiula, otwórz! Ja się mam zamiar bawić przez... Po prostu tak się cieszę i jestem taka szczęśliwa, że, że jesteśmy tutaj, że jesteśmy tu razem, że są dzieciaki, że jest naprawdę piękne miejsce, że spędzimy tu magiczny czas, taki naprawdę mega spokojny. To jest coś, czego bardzo w ostatnim czasie potrzebowałam, bardzo, bo się bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych projektów działo, bardzo dużo pracy i już miałam takie poczucie, że naprawdę wzięłam trochę za dużo na siebie. A teraz razem z moim mężem i dzieciakami siedzimy, będziemy po prostu na tych wakacjach cały, cały czas odpoczywać. Ja tak jak mówiłam wcześniej, nie mam zamiaru się tu malować, nie mam zamiaru się stroić. O, chodzić tak ubrana przez cały ten wyjazd. Całuję Was. Mamy w drodze na kolację. Dzisiaj mieliśmy jeszcze sporo pracy i załatwialiśmy ostatnie rzeczy. Byliśmy jeszcze w jednym miejscu, więc tak naprawdę relaksowaliśmy się przez pół dnia, a dzisiaj, a teraz jedziemy na pyszną kolację i miejmy nadzieję, że to słońce, które wyszło pod koniec dnia, zostanie z nami najdłużej.
A, wiem, otworzyłem to.
Tylko żebyś się nie polał, żebyś się nie polał, wiesz? A co on zrobił? Wcisnął coś i się wyjechała. Wyjechała woda.